Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani pątnicy Pielgrzymki Podlaskiej, w tym radosnym czasie, czasie Zmartwychwstania Pańskiego, pragnę złożyć Wam serdeczne życzenia. Wam i sobie tak naprawdę, bo cóż innego możemy sobie życzyć, jak nie doświadczenia tego poranku zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, tego odrodzenia się do nowego życia. Jesteśmy pielgrzymami, jesteśmy ludźmi w drodze. Wielki Post to ten czas, kiedy kroczyliśmy wraz z Mojżeszem, szliśmy do ziemi obiecanej. Wraz z Jezusem wyszliśmy na pustynię, aby tam być kuszonymi przez diabła, aby uczyć się opierać pokusom diabelskim, a dziś poranek zmartwychwstania. Nasze całe życie przecież jest taką pielgrzymką, w której uczymy się Boga, uczymy się chodzić Bożymi drogami. I wierzę w to, ufam mocno, że idziemy właściwą drogą, że idziemy w kierunku zmartwychwstania, że idziemy w kierunku odrodzenia. Chcemy patrzeć na świat, na, na swoje życie przez pryzmat pustego grobu. Pustego, bo Chrystus umarł i zmartwychwstał, aby nas na tą drogę, przez tą drogę przeprowadzić ze śmierci do życia. Życzę Wam, moi drodzy, i sobie, abyśmy spotkali się na pątniczym szlaku i mogli razem pielgrzymować do naszej najukochańszej Matki, Królowej, Pani Nieba i Ziemi, Maryi. Abyśmy mogli spotkać się na Jasnej Górze, spojrzeć w jej matczyne oczy, tej, która daje nam Jezusa. Abyśmy poczuli się na nowo jedną wielką rodziną dzieci Bożych, ludem pielgrzymującym. Niech te święta, te doświadczenia związane z przeżywaniem świąt Zmartwychwstania Pańskiego wleją w nasze serca nadzieję, ufność w to, że wszystko jest w Bożych rękach, a my, jako dzieci jednego Boga, możemy być spokojni, że Bóg się o nas troszczy i poprowadzi nas właściwą drogą. Wesołego Alleluja! Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże!